Co zrobić, jeśli ktoś nie przyjmuje naszych przeprosin? Jak się zachować w stosunku do dziewczyny, która nas ignoruje, a jednak bardzo interesuje? Czy jak postąpić przy rodzicach naszej partnerki? To tylko niektóre kwestie poruszane w tym odcinku Pytań do Kielbana, serii, w której odpowiadam na Wasze pytania. Nazywam się Łukasz Kielban, a my rozpoczynamy 25. odcinek tej serii. Muszę się Wam przyznać, że z każdym kolejnym odcinkiem tej serii podnosicie mi poprzeczkę, zadając coraz bardziej zaangażowane, trudne, dotykające delikatnych kwestii pytania. No ale dzięki temu też sama seria moim zdaniem zyskuje, jest coraz ciekawsza, więc bardzo Wam za to dziękuję. Jednocześnie, nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale zbliżamy się już bardzo do pułapu 100 tysięcy subskrybentów na kanale Czasu Gentlemanów, kanale, który jakby nie patrzeć, wydaje się być bardzo niszowy, a jednak dochodzimy do dość ogromnej liczby, która mnie nawet zaskakuje. Więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a lubicie moje filmy, zachęcam Was gorąco do tego, żebyście zasubskrybowali. Możecie też zachęcać znajomych do tego. Na przekroczenie tego pułapu 100 tysięcy przygotowuję już kilka ciekawych rzeczy, więc myślę, że będzie bardzo interesująco. Przejdźmy do samych pytań i myślę, że zacznę od pewnego zarzutu, nawet dwóch zarzutów, które pojawiły się pod filmem dotyczącym Bonda, tego czy był dżentelmenem, czy nie. Komentarz pochodzi od Gurcia i tutaj w nawiasie malutka uwaga. Gurciu, pan Gurciu pisze do mnie rozpoczynając: szanowny panie Łukaszu, więc powinienem również odpowiedzieć per panie, pani, ale niestety posługuję się tylko i wyłącznie tym pseudonimem, który nic mi nie mówi, nie podpisuje się imieniem. Jeśli chcielibyście, żeby prowadzić konwersację w internecie per pan, pani, to nie zapomnijcie nigdy chociaż podać imienia, żeby wiadomo było chociaż z kim rozmawiamy. Tak będzie prościej. Wróćmy do tych zarzutów. Były to dwa zarzuty, które chciałbym omówić tutaj, bo są dość ciekawe. Z jednej strony pan Gurciu skrytykował moje krytykowanie Bonda pod kątem jego zapinania marynarki na dwa guziki albo zostawiania jej zapiętej podczas siedzenia. I oczywiście możemy tutaj się odwołać do prezenterów telewizyjnych, którzy zapinają sobie marynarkę podczas siedzenia, siedząc przy tym swoim biurku, ale oni robią to po to, żeby wyglądać profesjonalnie. Z kolei Bond, kiedy siada ze znajomymi na krześle, w fotelu, z drinkiem w ręce, rozpiera się, to nie dba raczej o to, czy wygląda jakoś bardzo profesjonalnie. Nie sądzę, żeby robił to celowo właśnie po to. Tak samo zapinanie marynarki w samochodzie, czy zapinanie marynarki na dwa guziki, Można oczywiście powiedzieć, że nie są to standardy, które mówią o tym, czy ktoś jest dżentelmenem, czy nie. I tutaj w pełni się zgadzam. Większość standardów dotyczących ubioru nie będzie nic nam mówiła o tym, czy ktoś jest dżentelmenem, czy nie. Raczej moglibyśmy tutaj się odwoływać tylko do kwestii tego, czy ktoś przestrzega pewnych norm i ubierze się odpowiednio odświętnie na bardzo oficjalne okazje, żeby uszanować tę okazję. A tutaj nie mówimy o takiej kwestii. To jest kwestia poboczna w stylu, czy nosi poszetkę, czy nie. Tak naprawdę niewiele to zmienia. Ale jeśli oceniamy Bonda i jego umiejętność ubrania się, wykreowania odpowiedniego eleganckiego wizerunku, oceniamy jego wiedzę z tego zakresu, no to wydaje mi się, że jak najbardziej powinniśmy wypunktować to, że nie bardzo tak naprawdę potrafi zapinać tę marynarkę. I nawet jeśli funkcjonują jakieś inne standardy, nawet jeśli nie ma takich zasad, które mówią tak trzeba i po prostu nie ma innej opcji, no to wydaje mi się, że i tak możemy wytknąć to Bondowi i no, może to mieć jakiś wpływ na naszą ocenę. Przy czym no, w tym wypadku i tak nie miało to jakiegoś krytycznego wpływu. Drugi zarzut był taki, że oceniałem Bonda, który jest no, bohaterem sprzed 50 lat ponad, w dzisiejszych standardach. No i oczywiście nie powinienem tego robić, jako historyk doskonale to wiem, jako historyk nigdy bym tego nie zrobił, ale jako historyk badałbym Bonda w jego czasach i zastanawiał się może, jaki miał wpływ na swoje czasy. Ale jeśli zastanawiamy się nad tym, czy Bond ówczesny może być dzisiaj wzorcem dla współczesnych mężczyzn, wzorcem do naśladowania, no to jak najbardziej musimy zrobić to i ja oczywiście zaznaczyłem to w moim filmie na samym początku. Więc mam nadzieję, że to mniej więcej tłumaczy, skąd takie podejście i skąd ta krytyka. Chętnie podejmę na ten temat dyskusję, jeśli ktoś jeszcze się nie będzie zgadzał nad tym, ale i tak bardzo się cieszę, że ten film przypadł Wam do gustu. Bardzo mało krytyki zauważyłem pod tym filmem, raczej oczekiwania na kolejny odcinek, który na pewno się pojawi. A jeśli jeszcze nie widzieliście filmu, czy Bond jest dżentelmenem, zachęcam Was gorąco. Link znajdziecie tutaj. A jeśli macie jakieś propozycje innych bohaterów filmowych, których mógłbym przeanalizować w podobny sposób, koniecznie napiszcie w komentarzach pod tym filmem. Obiecuję, że to rozważę. Przejdźmy do kolejnego pytania. Pan Dawid pyta, jak reagować, kiedy na imprezie ktoś prosi do tańca naszą partnerkę. No i oczywiście możemy tu popełnić spore gafy. Na przykład, gdybyśmy chcieli przegonić takiego delikwenta, zabronić mu tańczyć z naszą partnerką albo naszej partnerce zabronić tańczyć z kimkolwiek innym, no to postąpilibyśmy bardzo źle, niczym władca wobec swojej własności. No, a o takich relacjach tutaj nie mówimy. Z kolei, gdybyśmy zareagowali obojętnością i powiedzieli wszystko mi jedno, rób co chcesz, idź sobie jak chcesz, no to też nie jest zbyt przyjemne i pokazuje, że nam nie zależy.
Najlepiej będzie po prostu zwrócenie się do naszej partnerki, bo tak naprawdę osoba, która prosi ją do tańca, aż tak bardzo nas tutaj nie interesuje. I powiedzenie jej, że jeśli właśnie tego chce, no to poczekamy. I tyle. Tak naprawdę partner powinien być od tego, żeby poczekać, żeby dać tę chwilę swobody, okazać zaufanie. I to na pewno wyjdzie dobrze. Warto też takie kwestie, jeśli mamy z tym problem, omówić na przykład przed imprezą. Jeśli byśmy na przykład nie chcieli tańczyć, możemy jej o tym powiedzieć, żeby też nie spodziewała się nie wiadomo czego i dać oczywiście wtedy też zielone światło do tego, że jeśli chce z kimś zatańczyć, no to nie będziemy mieli z tym problemu. A jeśli faktycznie mamy taki problem, jesteśmy zazdrośni, również warto byłoby to powiedzieć. Po co wchodzić w jakiś konflikt? Lepiej to omówić zawczasu. Często pojawiają się pytania o zachowanie w stosunku do rodziców partnerki. I między innymi Amekamor pyta o to, jak się zachować w takiej sytuacji na pierwszym spotkaniu, czy kupować kwiaty, kupować jakieś prezenty. Ogółem bardzo często jednak spotykamy rodziców partnerki w takich niezobowiązujących sytuacjach. W tych sytuacjach nie będziemy się interesować tym, co im przynieść w podarunku, bo jeśli przychodzimy tylko na pół godzinki, gdzieś tam bocznym wejściem, idziemy się razem pouczyć, czy zabieramy naszą dziewczynę na jakąś randkę, no to to nie jest taka sytuacja, w której powinniśmy przyjść z kwiatami dla jej matki, czy jakąś butelką dla ojca. Co innego, jeśli faktycznie jest to kolacja, czy jakaś specjalna proszona kawa po to, żeby nas poznać. I kiedy przychodzimy tutaj w gości, jest to niejako impreza zrobiona dla nas. Wtedy faktycznie jak najbardziej moglibyśmy przyjść z jakimś kwiatkiem, tylko też nie przesadzajcie, to nie ma być coś bardzo zobowiązującego, to ma być tylko rzecz, która pokaże, że pamiętaliśmy i pomyśleliśmy o tym. Jeśli przesadzimy z rzeczami, które przyniesiemy, a okaże się, że siadamy sobie po prostu przy placku upieczonym, takim jak się piecze co niedzielę i zwykłą kawą, no to rodzice mogą poczuć, że sami nie postawili poprzeczki dostatecznie wysoko i będą czuli się tym zobowiązani. To też może prowadzić do jakiejś niezręczności, więc zawsze znajdźmy tutaj złoty środek, nie przesadzajmy w sytuacjach niezobowiązujących, nie przynośmy prezentów. I też dostaję często pytania o to, czy odbierając partnerkę przed studniówką powinniśmy przynosić rodzicom jakieś upominki, jakieś kwiaty. Osobiście wydaje mi się, że to jest przesada, bo po prostu przychodzimy po dziewczynę, odbieramy ją, no to zostawiać jeszcze jakieś upominki dla rodziców, wydaje mi się to zupełnie nietrafione. Nie wiem skąd ta moda. Wydaje mi się, że jest taka moda, bo wiele takich pytań dostałem. Moim zdaniem tutaj powinniśmy postawić na prostotę, a wszelkie kwiaty, bombonierki czy jakąś butelkę alkoholu zostawić już na taką specjalną, proszoną imprezkę. Pan Filip zadaje tutaj nieco trudniejsze pytanie. Jak zareagować, kiedy nasze przeprosiny nie zostaną przyjęte, a nawet mogą być odrzucone arogancko?
No i oczywiście często zależy nam na tym, żeby dojść z kimś do porozumienia, pogodzić się, skoro już przepraszamy. Jakby nie patrzeć, jest to zazwyczaj trudna sytuacja dla osoby przepraszającej. No i takie odrzucenie utrudnia nam bardzo zadanie i nie wiadomo, jak z tym postąpić, bo nastawiliśmy się, że jeśli już zrobimy ten trudny krok, wyrzucimy to z siebie, powiemy, dobrze, przepraszam, troszeczkę się ugniemy pod tą sytuacją, no to, że chociaż to ktoś przyjmie i doceni to, że przepraszamy. No ale może być różnie. Może być tak, że faktycznie tak bardzo przeskrobaliśmy coś, że przeprosiny nic nie dadzą. Chociaż wydaje mi się, że przeprosiny zawsze coś dają i chociaż mogą zamknąć pewien rozdział, pewien etap tego konfliktu, ale to nie znaczy, że zostanie nam zapomniane. Z drugiej strony, nawet jeśli ktoś mówi, że wybacza, że dobrze, sprawy już nie ma, to nigdy nie jest prawda, bo zawsze jeśli coś przeskrobiemy tak mocno, że trzeba przepraszać, to taka rzecz zostaje gdzieś w pamięci osób, które tego doświadczyły. I nawet jeśli przeprosimy, no to chociaż zyskamy opinię osoby, która potrafi przyznać się do błędu i przeprosić, ale nadal będzie się pamiętało o tym, że coś przeskrobaliśmy. No i tutaj mamy do czynienia z sytuacją, w której prawdopodobnie tak bardzo przeskrobaliśmy, że nawet jeśli te przeprosiny zostaną usłyszane, no to one nie zmienią nastawienia takiej osoby. I po prostu musimy się z tym pogodzić. W tym wypadku musielibyśmy odpuścić. No, nikogo nie zmusimy do tego, żeby nas lubił. Może być jednak też tak, że ktoś jest zbyt zacietrzewiony w swojej złości, nie przetrawił tego wszystkiego, może nie potrafi jeszcze tego wybaczyć, może sam ma problem z tym, mimo że nie zrobiliśmy niczego aż tak złego, to również moim zdaniem należy wtedy odpuścić i poczekać, aż taka osoba sama to przetrawi i ten konflikt zelżeje, po prostu się o nim zapomni. Nie zawsze ta druga strona przyjdzie i powie nam: słuchaj, faktycznie źle się zachowałem, mogłem nie odrzucać tych przeprosin, ale teraz je przyjmuję jak najbardziej. Takie słowa mogą nigdy nie paść. Niemniej czasami ludzie po prostu potrzebują więcej czasu, żeby coś przetrawić. W tym pytaniu może pominę, kto je zadał, bo jeszcze za dużo powiem. Chodzi o to, jak zareagować, kiedy ignoruje nas druga strona, z którą do tej pory świetnie się dogadywaliśmy. Relacja wyglądała na świetną, fajna przyjaźń, może kiedyś coś więcej. Głupio rezygnować z tego i zawsze mielibyśmy jakieś pomysły na to, jak wrócić do starej sytuacji, ale niestety jest to dość skomplikowane, ponieważ jeśli ta druga strona się wycofuje, a my byśmy napierali, no to ona będzie się wycofywała jeszcze bardziej. Nikt nie lubi, jak się wchodzi w jego przestrzeń, kiedy potrzebuje czasu na przykład do namysłu, czasu do oddechu. Tutaj też nie mam zbyt krzepiących rad, bo nie będzie tutaj jakichś super trików, myków, żeby gdzieś tam się wśliznąć do życia tej osoby i wszystko nagle będzie pięknie. Jeśli bardziej będziemy dociskać, bardziej będziemy napierać, no to po prostu możemy wykończyć resztki, które potencjalnie mogłyby tutaj jeszcze być do uratowania tej relacji. Moim zdaniem w takiej sytuacji należy dać czas tej drugiej stronie. Jeśli w tej chwili nie chcę powiedzieć, co jest nie tak, no to trzeba po prostu poczekać, aż taki moment nastąpi kiedyś. Może za jakiś czas będzie sytuacja, w której spotkamy się i będziemy mogli porozmawiać jakoś naturalnie i potem to wyjdzie. Będziemy mogli rozwiązać tę sytuację albo po prostu nigdy do niej nie wrócimy, a mimo wszystko jakoś uda nam się odratować tę relację. No a może nigdy to nie nastąpi, może straciliśmy szansę, może jej nigdy nie było. Niestety na pewno agresywne działanie, działanie siłowe, działanie takie metodyczne, namolne, to wszystko może popsuć to, co zostało. No oczywiście możemy dojść do wniosku, że skoro już nic nie zostało, to nawet to nam nie zaszkodzi, ale raczej może zaszkodzić, bo częściej jeśli nie nagrzebiemy za bardzo, to w tej sytuacji jest jeszcze trochę neutralnego pola, na którym kiedyś można było coś zbudować. A jeśli wejdziemy w jakiś tryb konfliktowy, to możemy po prostu wszystko popsuć. Otrzymałem też pytanie, czy pomagam kreować wizerunek innym i szczerze mówiąc, zwłaszcza w sferze ubioru nie robię tego za bardzo. Raz faktycznie zostałem takim stylistą po przyjacielsku, koledze pomagałem się ubrać do ślubu, co było ciekawym doświadczeniem, ale myślę, że może w przyszłości zrealizuję taki odcinek, jeden, może więcej, o takiej transformacji kogoś z zwykłego, jakiegoś początkującego stylu na jakiś bardzo elegancki, zobaczymy. Ale to jest raczej pieśń przyszłości. Niemniej faktycznie pomagam kreować wizerunek w świecie biznesowym i mam taki kurs internetowy, który będzie miał swoją drugą edycję w przeciągu miesiąca i okienko sprzedażowe będzie dość krótkie, dlatego jeśli bylibyście zainteresowani zakupem takiego kursu i udziałem w mojego autorstwa kursie budowania wizerunku w świecie biznesowym, w świecie profesjonalnym, to tutaj i w opisie znajdziecie link do newslettera, w którym poinformuję dokładnie, kiedy będzie premiera, żebyście tego nie przegapili. Pani Klaudia zadaje jedno z najbardziej skomplikowanych pytań w tym odcinku. Czy jest możliwe stworzenie listy wartości, uniwersalnych wartości, którymi powinien kierować się każdy dżentelmen w swoim życiu? No i jest to o tyle bardzo trudne, że każdy z nas ma nieco inne życie, w innym środowisku się wychowywał, kształtował i inaczej to jego życie potoczyło się. Dlatego też w inne rzeczy będziemy trochę wierzyć, ale mimo wszystko wydaje mi się, że kilka wartości moglibyśmy wyznaczyć, które byłyby tymi wartościami uniwersalnymi, przy czym nie będzie to taki całościowy zestaw. No i tutaj na pewno wymieniłbym szacunek dla drugiego człowieka i związane z nim inne elementy, takie jak empatia, jak pewna skromność, która pozwala nam czasami zatrzymać się i pomyśleć, że może to my jesteśmy w błędzie, albo że to, co robi ktoś inny, a z czym my się nie zgadzamy, może być w jakimś sensie uzasadnione. I nieocenianie innych zbyt szybko. Te wszystkie elementy na pewno pozwalają budować trochę lepiej relacje z innymi ludźmi. No ale żeby stworzyć faktycznie taki pełen zestaw wartości, to chyba byłaby taka większa praca. Napiszcie, jeśli uważacie, że są takie wartości, które koniecznie w każdej sytuacji ktoś, kto miałby być nazwany kiedyś dżentelmenem, musi posiadać, czy musi się nimi kierować. Napiszcie w komentarzach. A może kiedyś stworzymy taki materiał, taką próbę zebrania tych wartości w jedną całość. Pan Bartosz miał taką sytuację. Jechał autobusem rano, usiadł sobie na jednym miejscu, na drugim położył plecak, kiedy w autobusie było jeszcze sporo wolnych miejsc. Zaczytał się w czymś w smartfonie i kiedy już się zbliżał do przystanku, na którym miał wysiadać, ktoś mu zwrócił uwagę, jakaś starsza pani, że powinien uważać, zwracać uwagę na to, co robi, bo zajmuje dwa miejsca i wtedy się zorientował, że faktycznie autobus już jest wypełniony. No i pytanie, czy to on tutaj popełnił błąd, czy powinien zwracać na to uwagę, czy ktoś po prostu mógł go poprosić o zdjęcie tej torby. No i w tej sytuacji faktycznie jest tak, że kiedy zajmujemy więcej przestrzeni, to jest nasza odpowiedzialność, żeby zwrócić uwagę na to, co się dzieje w naszym otoczeniu. Trudno oczekiwać, żeby każdy się dopraszał o swoje prawa. Tak samo jeśli na przykład zajmiemy miejsce dla osoby starszej, miejsce dla matki z dzieckiem, nie ma w okolicy takich osób, no to my powinniśmy zwracać uwagę na to, czy się przypadkiem nie pojawi. Tak samo jeśli jest kobieta ciężarna, a od wielu kobiet w ciąży słyszałem to, że czułem się skrępowany w tramwajach czy autobusach, żeby domagać się prawa do wolnego miejsca, kiedy jakaś młodzież sobie siedzi, tak tutaj pozakrywana, smartfony, oczy gdzieś tam w okno, byle nie widzieć, co się tutaj dzieje, i zajmują te miejsca, które przydałyby się osobom potrzebującym. I to tak nie jest, że to jest od tak, można sobie, nie wiem, krzyknąć na cały głos, że potrzebuję miejsca i zaraz ktoś zwolni się. To jednak nie jest taka rzecz, którą każdy by chciał zrobić. Więc osoba zajmująca takie miejsce powinna uważać na to, zwłaszcza taka, która chciałaby aspirować do miana dżentelmena lub damy. I dodam tutaj tylko, że jeśli zajmujemy drugie miejsce swoim plecakiem, to niestety w każdej sytuacji musimy uważać na to, czy ktoś nie jest zainteresowany tym miejscem.
No bo nie mamy biletu na ten plecak, nie wykupiliśmy mu miejscówki. To jest nieuprzejme, jeśli zajmujemy swoimi tobołkami inne miejsca siedzące, no bo na przykład ktoś starszy, ktoś zmęczony, ktoś, kto ma problemy z poruszaniem się, nie powinien iść na koniec autobusu w poszukiwaniu ostatniego wolnego miejsca, jeśli tutaj plecak siedzi. Zapewniam, że jeśli będziecie w przeciwnej sytuacji, przy Was ktoś będzie jechał i nie wiem, sobie siatkę z zakupami położy na krześle, a Wy byście chcieli usiąść, to zrozumiecie, o co chodzi. No i na koniec pytanie o to, jak się ubrać na własny ślub. Wiele osób o to pytało. Nie mam odcinka na ten temat jeszcze. Myślę, że powstanie za jakiś czas, ale mogę odesłać do odcinka o studniówce, ponieważ ten strój formalny nie różni się tak bardzo weselny od studniówkowego. Po prostu w przypadku studniówki tam możemy sobie pozwolić na więcej elementów, które będą krzykliwe, które będą wskazywały na naszą młodość, a w przypadku ślubu po prostu zrezygnujemy z kolorowych skarpetek, z kolorowej muszki czy kolorowej poszetki, które miałyby jakoś tam się rzucać bardziej w oczy, a postawimy bardziej na zwykłe bordo, na przykład granat, czarne skarpetki i tym podobne dodatki. Natomiast sam garnitur w swej prostocie, czy to grafitowy, czy granatowy, albo też czarny, jak najbardziej przy tej okazji, jeśli mówimy o wieczorze, no to będzie taki sam. Nie jestem tutaj zwolennikiem jakichś wyszukanych strojów gdzieś z zapomnianych stron podręczników eleganckiego ubierania się, gdzieś mody brytyjskiej arystokracji. Jeśli ktoś bardzo lubi takie eksperymenty, to jak najbardziej. Osobiście nie widzę nic złego w tym, żeby wybrać po prostu zwykły, klasyczny, elegancki garnitur, w którym później można też chodzić do pracy. Nie jestem zwolennikiem kupowania całego wielkiego oprzyrządowania na jedną okazję tylko i wyłącznie, a potem zostawiania tej rzeczy w szafie. Wydaje mi się to trochę bez sensu. Więc tak, <laughs> odsyłam do odcinka czy też odcinka o garniturze. To są bardzo uniwersalne rzeczy i nie ma co kombinować. Ja troszeczkę kombinowałem na swoim ślubie i dzisiaj żałuję, więc nie zachęcam do tego. To już jest wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli macie jakieś pytania do kolejnego odcinka, zadawajcie koniecznie w komentarzach pod tym filmem. A my tradycyjnie widzimy się już w kolejnym filmie. Może już po przekroczeniu 100 tysięcy? Zobaczymy. Pozdrawiam i trzymajcie klasę. Cześć!